Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Serin. Dzisiaj wycieczka po Alba Iulii, a właściwie po Cytadeli w Albie Iulii. Obejrzymy również monastyr Curtea de Arges i na sam koniec naszej wycieczki zawitamy do Sybina. Zapraszam serdecznie na film. Cytadela Alba Iulia, znana również jako Twierdza Alba Carolina, to imponująca warownia o bogatej historii położona w sercu Rumunii w mieście Alba Iulia. Jej mury kryją w sobie opowieści o starożytnych Rzymianach, średniowiecznych książętach i nowożytnych władcach, co czyni ją niezwykle fascynującym miejscem dla miłośników historii i architektury. Historia tego miejsca sięga czasów starożytnych Rzymian, którzy założyli tu miasto Apulum. Właśnie na fundamentach rzymskiej osady wzniesiono późniejszą twierdzę. Obecny kształt cytadela zawdzięcza austriackiemu cesarzowi Karolowi VI, który w XVIII wieku zlecił jej przebudowę według projektu słynnego francuskiego inżyniera wojskowego Sebastiana Vaubana. Fortyfikacja w kształcie siedmioramiennej gwiazdy była szczytowym osiągnięciem ówczesnej sztuki fortyfikacyjnej. Alba Iulia odegrała kluczową rolę w historii Rumunii. To właśnie tutaj w 1918 roku proklamowano zjednoczenie Siedmiogrodu z Królestwem Rumunii, a w 1922 roku odbyła się koronacja króla Ferdynanda I. W obrębie cytadeli znajdują się liczne zabytki, takie jak Katedra Świętego Michała, Sobór Koronacyjny, Pałac Książęcy i Biblioteka Batthyaneum. Warto zwrócić uwagę na 6 barokowych bram cytadeli, z których każda jest unikatowym dziełem sztuki architektonicznej. Cytadela Alba Iulia to miejsce, w którym historia ożywa na każdym kroku. Spacerując po jej murach, można poczuć atmosferę minionych epok i podziwiać piękno architektury.
Monastyr Curtea de Arges to klejnot rumuńskiej architektury i miejsce owiane legendami. Położony u podnóża Karpat w malowniczym miasteczku Curtea de Arges przyciąga turystów z całego świata swoją niezwykłą historią i pięknem. Najbardziej znana legenda związana z monastyrem opowiada o mistrzu Manole, który zbudował cerkiew. Według legendy mury świątyni nieustannie się waliły, dopóki Manole nie zamurował w nich swojej żony Any. Kiedy cerkiew została ukończona, książę Neagoe Basarab, obawiając się, że Manole zbuduje jeszcze piękniejsze dzieło, uwięził go na dachu. Manole próbował uciec, konstruując skrzydła, ale spadł i zginął. Monastyr zachwyca swoją unikalną architekturą łączącą elementy bizantyjskie, osmańskie i renesansowe. Charakterystyczne spiralne wieże, bogato zdobione fasady i misternie wykonane freski sprawiają, że jest to jeden z najpiękniejszych zabytków w Rumunii. W monastyrze znajdują się groby rumuńskich królów i królowych, co nadaje mu dodatkowego historycznego znaczenia. Odwiedzając monastyr Curtea de Arges, można poczuć magiczną atmosferę tego miejsca, zanurzyć się w jego bogatej historii i podziwiać niezwykłe piękno architektury.
Sybin, znany również jako Hermannstadt, to miasto w sercu Rumunii, które zachwyca swoją bogatą historią i unikalną atmosferą. Został on założony w XII wieku przez niemieckich osadników, co odcisnęło trwałe piętno na jego architekturze i kulturze. Stare miasto Sybina jest jednym z najlepiej zachowanych średniowiecznych kompleksów w Europie Środkowej. Miasto słynie z charakterystycznych dachów z oczami, które nadają budynkom tajemniczy wygląd. W Sybinie znajdują się liczne zabytkowe kościoły, wieże i mury obronne, które świadczą o jego bogatej przeszłości. Sybin był europejską stolicą kultury w 2007 roku, co przyczyniło się do jego odnowy i rozwoju. W mieście odbywają się liczne festiwale, wydarzenia kulturalne, które przyciągają turystów z całego świata. Sybin jest położony malowniczo nad rzeką Cibin, co oczywiście dodaje mu uroku. Spacerując po wąskich uliczkach, można podziwiać piękne panoramy miasta i okolicznych wzgórz. Sybin to miejsce, które warto odwiedzić, aby poczuć atmosferę dawnych czasów i odkryć uroki transylwańskiej kultury.